Być może teraz zastanawiasz się, jak zapłacisz kolejną ratę kredytową. Być może zastanawiasz się, jak wziąć pieniądze na nowy samochód. Być może zastanawiasz się, jak spłacić swoje długi. Być może nie masz na chleb, być może nie masz na rehabilitację swojego dziecka, a potrzebujesz tego. A może zwyczajnie potrzebujesz zrezygnować z pracy na etacie, bo potrzebujesz być dla swojej chorej mamy albo swojego dziecka, albo w ogóle kochasz życie, wolne życie, kochasz żyć inaczej. Wtedy zapraszam Cię do rozmowy ze mną. Mogę przedstawić Ci projekt, który zakłada różne scenariusze i różne możliwości zarobienia pieniędzy i zdecydujesz, czy chcesz wejść w ten projekt, czy nie. Niczym nie trzeba ryzykować, nie ma tu żadnej inwestycji, dlatego zapraszam Cię serdecznie do kontaktu na Zoom najlepiej, żebym mogła przedstawić Ci ten projekt w pełni. Pozdrawiam serdecznie.